Oficjalna prezentacja kandydatów Polskiego Stronnictwa Ludowego do sejmiku odbyła się w Muzeum Wsi Radomskiej. Poseł Mirosław Maliszewski podkreślił, że radnymi powinny być osoby zaangażowane w sprawy lokalne.
Decyzje w sprawach lokalnych, gmin, powiatów, województwa powinni podejmować w myśl naszej idei Polskiego Stronnictwa Ludowego ci, którzy tą społeczność tworzą, a nie urzędy centralne. Stąd nasz model państwa to jest państwo oparte na samorządzie lokalnym, a nie państwo centralne, bo nikt lepiej niż ci, którzy są w owym samorządzie, nie podejmie decyzji co do ich przyszłości, niż ci, którzy tą strukturę tworzą.
Jako pierwsza zaprezentowała się Ilona Jaroszek, dyrektor Muzeum Wsi Radomskiej, która wystartuje z 8. miejsca na liście.
Dzięki środkom mazowieckim w Sejmiku Samorządu Województwa Mazowieckiego my będziemy mogły jeszcze bardziej przypatrywać się, jak rozwijają się instytucje kultury, jak je wspierać, jak realizować ich pomysły, aby każda instytucja kultury w naszym subregionie, a ich jest naprawdę kilka i wspaniałych, mogły być jeszcze lepszymi instytucjami.
Edyta Jaworska-Kowalska jest animatorką kultury i nauczycielką. W wyborach wystartuje po raz pierwszy.
Na pewno zdrowie kobiet, to na pewno, tak jak pani dyrektor powiedziała, kultura, to na pewno zakres wsparcia działań młodzieży, jak również mali przedsiębiorcy, lokalni przedsiębiorcy. Zależy mi również na działaniach proekologicznych.
Leszek Przybytniak obecnie jest radnym sejmiku i przewodniczącym Komisji Rolnictwa i Terenów Wiejskich. Do sejmiku wystartuje z drugiego miejsca.
Ja jako radny trzech kadencji mam za sobą wiele doświadczeń, wiele prawdziwych inwestycji, o które walczyliśmy razem wspólnie z marszałkiem województwa mazowieckiego, panem Adamem Struzikiem, które rzeczywiście dały ten obraz bardzo pozytywny Mazowsza.
Z czwartego miejsca wystartuje Piotr Papis, obecny wójt Klwowa.
Reprezentuję cały region paprykowy, którym chciałbym bardzo, żeby region paprykowy połączył siły z regionem grójeckim, gdzie można nazwać go regionem ogrodniczym, żebyśmy tą naszą współpracę przenieśli na Radom, na Lipsko, na cały nasz tutaj teren południowego Mazowsza, bo najistotniejsze jest, żebyśmy mówili wspólnie jednym głosem.
Przypomnijmy, że kandydaci Polskiego Stronnictwa Ludowego znajdą się na listach Trzeciej Drogi wspólnie z Polską 2050 Szymona Hołowni.